Dzień dobry. Zaczynamy kolejne Metal Newsy informacją, o której pewnie już większość z Was wie. A T H na złocie, no ale było ich ostatnio tyle, że ta fraza traci mocno na sile. Jednak cena spot złota przekroczyła w Polsce dziesięć tysięcy złotych, także ta okrągła psychologiczna granica jest przekroczona. dziesięć tysięcy działa na wyobraźnię. No my choć lubimy się oszukiwać, że jesteśmy racjonalni, to jesteśmy istotami przede wszystkim kierującymi się emocjami. Prasa już zwęszyła temat, internet puchnie od artykułów. Widzę na facebookowych grupach, że tam pojawiają się nowe osoby pytające, jak to jest z tym inwestowaniem w złoto. Także przy dziesięciu tysiącach są zaciekawieni, przy dwunastu będą zaintrygowani, no a przy piętnastu ruszą na zakupy. Trochę żartuję, a trochę mówię na poważnie, bo te rekordy tak działają, stety czy niestety. Jak widzicie na indeksie Filharmonika zamiast mennicy skarbowej, zgodnie z waszymi sugestiami, pojawił się dealer złoto do domu. Skarbowa robi coś dziwnego z bulionem, który dobija u nich do stu dziewięćdziesięciu złotych. Srebro to the moon. Tańsza tam na przykład od klonowego liścia jest kukabura. W rozsądnej cenie mają wciąż niesortowany bulion z rynku wtórnego, no ale ja nie rozumiem tej ich polityki, stąd zmiana. A co do samych cen, no to średnia wyszła mi z wyliczeń sto trzydzieści pięć złotych trzydzieści siedem groszy za uncję srebra i dziesięć tysięcy dwieście czterdzieści dwa siedemdziesiąt jeden za uncję złota. No u nas jest dziesięć tysięcy złotych, w U S A dwa tysiące sześćset za uncję. To jest pokłosie obniżenia stóp procentowych przez F E D o pięćdziesiąt punktów. To było to pytanie, czy dwadzieścia pięć, czy pięćdziesiąt punktów. No teraz jest pytanie, czy pięćdziesiąt punktów przy inflacji wciąż powyżej celu to jest przyznanie się Fedu do tego, że w gospodarce amerykańskiej jest źle. Zdaje się przeważać zaczyna opinia na tak. Kobeissi Report pisze, że jeszcze w lipcu na rynku prawdopodobieństwo recesji wyceniano na dziesięć procent, obecnie zaś na pięćdziesiąt procent. Co więcej, rynek wycenia pięćdziesięcioprocentowe prawdopodobieństwo, że Fed obniży stopy procentowe o co najmniej dwieście punktów bazowych w ciągu najbliższych ośmiu miesięcy. Dla porównania Rezerwa Federalna spodziewa się obniżek stóp procentowych o sto pięćdziesiąt punktów bazowych do końca dwudziestego piątego roku.
No ale jak powtarzałem już wiele razy, metale w górę mocniej pcha trzecia wojna światowa. Izrael teraz robi wszystko, żeby konflikt na Bliskim Wschodzie rozszerzyć. To bestialstwo żołnierzy izraelskich, które filmy z nim są wrzucane na Twittera codziennie, jest trudne do opisania. Ja tych filmów tutaj nie pokażę, bo YouTube mi film zablokuje. Kilka dni temu Izrael zdetonował pagery, pagery ludzi Hamasu. Tu też obrazki były drastyczne. Następnie Izrael zbombardował Liban. Odpowiedź świata arabskiego jest wciąż bardzo powściągliwa, powiedziałbym.
Hitler didn't want to uh, exterminate the Jews at the time. He wanted to expel the Jews. And Haj Amin al-Husseini went to Hitler and said, if you expel them, they'll all come here. So what should I do with them? He asked. He said, burn them.
Niektórzy mówią, że to, co się dzieje, to jest prywatna rozgrywka Netanyahu, który robi wszystko, żeby utrzymać się u władzy i nie zostać pociągniętym do odpowiedzialności przez dzisiejszą opozycję za swoje liczne przekręty. No ale ta sytuacja z pagerami pokazuje moim zdaniem, że to było przygotowywane od dawna i ma raczej charakter systemowy. No nie sądzę, żeby Netanyahu sam przygotował siatkę firm produkujących i dystrybuujących te naszpikowane ładunkami wybuchowymi urządzenia elektroniczne. A pozostając w Izraelu, Rafi Farber na Twitterze udostępnił post, z którego wynika, że państwo żydowskie chce zakazać posiadania złota i srebra. Zintensyfikowany ma być również nadzór nad kantorami wymiany walut. No i ten atak na prawo własności jest podyktowany czym? No przecież <laughs> podejrzewam, że wiecie czym. Oczywiście, że walką z terroryzmem i praniem brudnych pieniędzy. No i takie informacje niepokoją. Ja osobiście uważam, że warto zakopać te swoje skarby, które posiadamy, w razie czego jak przyjdzie po nie w przyszłości władza, może się zawsze okazać, że nie pamiętacie, gdzie zakopaliście, albo może ktoś to odkopał przed wami. Nie wiem, nie wiem, nic nie sugeruję, trzeba być wobec państwa uczciwym, no ale jak zapomnisz, to zapomnisz, no co zrobisz? Przecież sobie nie przypomnisz, a, a jak cię okradną, no to przecież się nie odokradniesz, prawda?
Teraz Bob Coleman zwraca uwagę, choć chyba lepszym określeniem byłoby stwierdzenie, że alarmuje na temat dostaw fizycznego srebra w funduszu Sprotta. Wykres pokazuje, jak mocno wzrosła ilość sytuacji określanych jako fail to deliver, no czyli właśnie po naszemu to jest brak dostawy fizycznego kruszcu klientom, którzy mieli na nie papier. Tak to bywa z tym papierowym srebrem. Używane do spekulacji jest oczywiście lepsze niż fizyk, ale jeśli chcecie u kogoś przechowywać, lepiej zastanówcie się trzy razy. Chociaż jeżeli chodzi o samego Sprotta, to dla nas chyba sama się sytuacja rozwiązała, bo zdaje się, że on, ten fundusz przestał działać na Europę. Jakiś czas temu mówiłem wam, że miałem krótką rozmowę na Facebooku z jednym z youtuberów o tym, czy obniżka podatków na złoto w Indiach ma dla nas w Polsce znaczenie. No, on twierdził, że żadnego, ja twierdziłem, że ma. Ten spór rozstrzygnąć postanowiły Financial Times i Metal Focus. Financial Times pisze: wzrost popytu wśród indyjskich konsumentów na złotą biżuterię i sztabki po niedawnym obniżeniu ceł pomaga podnieść globalne ceny kruszców na nowe szczyty. Według danych rządowych opublikowanych we wtorek import złota w Indiach osiągnął najwyższy rekordowy poziom pod względem wartości dolara w sierpniu na poziomie dziesięć przecinek zero sześć miliarda. Oznacza to około sto trzydzieści jeden ton importu kruszców, co jest szóstą najwyższą odnotowaną wielkością zgodnie ze wstępnymi szacunkami firmy konsultingowej Metal Focus. I dalej, wpływ obniżki ceł był bezprecedensowy, był niesamowity, powiedział Philip Newman, dyrektor zarządzający Metals Focus w Londynie. To naprawdę przyciągnęło konsumentów, dodał. Jednak popyt ten oznacza, że krajowe ceny w Indiach szybko doganiają poziom, na którym były przed obniżką cła, a Harshal Barot, starszy konsultant do spraw badań w tym samym Metals Focus, stwierdził, cała korzyść z obniżki taryf zniknęła teraz, gdy ceny znów rosną. Będziemy musieli sprawdzić, czy konsumenci nadal kupują jak zwykle. Natomiast obaw takich nie ma dyrektor sklepu jubilerskiego M K Jewels Ram Raimalani, który stwierdził, że popyt w Indiach pozostanie silny ze względu na nadchodzący sezon ślubny.
Na Zero Hedge informacja o tym, że Centralny Bank Arabii Saudyjskiej zakupił po cichu od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku sto sześćdziesiąt ton złota. Wszystko wskazuje na to, że zakupów dokonano w Szwajcarii. No i zwracam uwagę na dwudziesty drugi rok, czyli rozpoczęcie wojny na Ukrainie, jak również na to, że Saudowie wycofali się z tego mniej czy bardziej formalnego dealu o handlowaniu ropą jedynie w dolarach. Także konsekwencje tej wojny są o wiele szersze niż to, jak się to przedstawia w naszym kraju. Ale mamy też kolejne ciekawe info ze Szwajcarii. Sierpień był pierwszym miesiącem od dwudziestego pierwszego roku, kiedy ze Szwajcarii nie pojechał żaden transport złota do Chin. O ile wzrósł eksport do Indii, no o tym już mówiłem, to prawie w ogóle nie importowały ze Szwajcarii Stany Zjednoczone. No a do Wielkiej Brytanii też pojechało sześćdziesiąt procent złota mniej. Tutaj rodzi się dużo pytań, czy Szwajcaria zrezygnowała z Chin, to raczej byłoby dziwne. Czy może Chiny zrezygnowały ze Szwajcarii, czy może nikt nie zrezygnował, a złoto wyjeżdża po cichu, jak do Arabii. Wszak w sierpniu cena złota rosła. Ktoś to złoto musiał kupować w tym czasie. E T F-y nie za dużo, bo dwadzieścia osiem i pół tony. Jak pisze bankier kropka p l, dla porównania w lipcu fundusze indeksowe zwiększyły zaangażowanie w królewski metal o czterdzieści siedem przecinek siedem ton, w czerwcu o siedemnaście i pół, w maju o osiem przecinek dwa. Mnie to, przyznam, fascynuje, że niby mamy te wszystkie organizacje monitorujące cały handel, te wszystkie dane w tych wszystkich tabelkach, próbujemy przewidywać przyszłość na ich podstawie, a nagle się okazuje, że przez dwa lata nie mieliśmy pojęcia o tym, co się działo w takiej Arabii Saudyjskiej. To jest trochę tak jak w tych danych World Gold Council ostatnio za drugi kwartał, gdzie w tabelce wyrównującej, gdzie wrzuca się wszystko, o czym nie wiadomo, no wrzucano tam kilkadziesiąt procent produkcji złota z całego kwartału. No mam taką refleksję, że jesteśmy cholernie przebodźcowani informacjami, że niby tak dużo wiemy, do tego staramy się dorzucać to, czego nie wiemy i jakoś to syntezować, tylko że jest jeszcze ten ogrom rzeczy, o których nie wiemy, że nie wiemy. Teraz gdybym był Amerykaninem i miał do wyboru Donalda Trumpa i Kamalę Harris, to pewnie nie poszedłbym na wybory, ja generalnie raczej nie chodzę, no ale gdybym musiał pójść, zagłosowałbym oczywiście na Trumpa, bo przecież jest gdzieś granica tej żenady, za którą wychylać się nie można. Natomiast już drugi raz będę mówił o Trumpie.
W kontekście kruszców w dość nieprzychylny sposób, no ale facet sam się wystawia. Bo kilka miesięcy temu na swoją konwencję Trump wpuścił mocno szemranego dealera, a teraz sam zaczął sprzedawać srebro.
Hello, everyone. I have something incredible to share today. We are announcing the launch of Trump Coins, a true symbol of American greatness. Trump coins are designed by me and minted right here in the U S A. This beautiful limited edition coin commemorates our movement, our fight for freedom, prosperity, and putting America first. We always put America first. It's more than just a collector's item. It's a testament to the resilience and strength of the American people, our American patriots that we love so much. This coin is composed of ninety-nine point nine percent pure silver with a beautiful proof finish, and it's really something very special. Each coin comes with a certificate of authenticity with my signature to ensure you have purchased a real Trump coin. I've seen a lot of coins out there using my very beautiful face. I'm a very beautiful guy. I'm only kidding. But they are not the official coin. real trump coins dot com is the only place to get an official Trump coin. This is a limited edition product, so be sure to follow our page at Real Trump Coins to stay updated and secure yours as soon as it's released. Together, we will make history in America. Secure your piece of American greatness today. Thank you, and God bless America.
Uncjową Trump Coin ze swoją, jak sam powiedział, piękną twarzą wycenił na sto dolarów. No jak twierdził w tym promocyjnym wideo, sam zaprojektował monetę i powiedział, a potem to powtórzył, że moneta jest w limitowanej edycji. Jednak na stronie internetowej czytamy, te medaliony są produkowane na żądanie, bez ograniczeń w ilości. No właśnie, bez ograniczeń. No i właśnie, medaliony, bo to nie są monety. Ale dalej możemy też przeczytać, że monety są przeznaczone jako przedmioty kolekcjonerskie wyłącznie do indywidualnego użytku, a nie do celów inwestycyjnych. Monety nie są polityczne i nie mają nic wspólnego z żadną kampanią polityczną. No ale w tym filmie Trump twierdził, że moneta upamiętnia walkę jego ruchu o wolność, dobrobyt i stawianie Ameryki na pierwszym miejscu. No z czym się można jedynie zgodzić, to z tym, że to nie są monety przeznaczone do celów inwestycyjnych. trzysta osiemdziesiąt złotych za uncję srebra to nie jest dobra inwestycja. No, także powiedziałbym, że Prawdomówność i wiarygodność Trumpa jest taka dość nienachalna. Niedawno mocno romansował ze społecznością krypto, zachwalał Bitcoina, twierdził, że będzie trzymał w nim część amerykańskich rezerw, gdy zostanie prezydentem. Natomiast w tym chyba najważniejszym momencie, kiedy oczy wszystkich Amerykanów były na niego skierowane, czyli na debacie z Kamalą Harris, nie wspomniał już o krypto nawet słowem, co społeczność krypto bardzo mocno podkreślała, bardzo mocno ich to zmartwiło.
Than all the rest of them. It's mathematical. No more double spend, it's encryptable. Put your cash in your brain or it's wearable. A new form of wealth begins. Wait, who here actually remembers that one? <laughs> Okay, I do.
I zostaniemy na chwilę przy krypto. Użytkownik Twittera podpisujący się jako MoonPay skarży się, że poleciał na konferencję do Singapuru, by dowiedzieć się nowych rzeczy na temat Ethereum, a dostał śpiewającego C E O tego projektu Vitalika Buterina, na co mu odpowiada użytkowniczka Hawkward. Wiem, że użytkowniczka, bo ma w opisie zaimki she, her. No więc odpowiada, dlaczego w ogóle jesteście w krypto, skoro nie potraficie poradzić sobie z nerdowskim cringe'em? Jak nie wiecie, kto to jest nerd i co to jest cringe, to jesteście w jeszcze gorszej sytuacji niż ja, bo ja akurat wiem, ale <laughs> aż tak bardzo mnie to nie pociesza, no bo zaczynam się czuć jak dziadek Simpson krzyczący na chmury. A nie chcę być tym gościem, który mówi, o, za moich czasów to było nie do pomyślenia. Nie wiem, no może nie nadążam, ale może tacy ludzie jak She, Her, Hawkward są zwyczajnymi dawcami kapitału, ludźmi, którym wmówiono, że inwestycje to już nie jest nuda jak w dwudziestym wieku, czytanie raportów, śledzenie wydarzeń. Teraz to są memy, występy sceniczne i cringe, i nerd, i dobra zabawa. Jak myślicie, drodzy widzowie? Na koniec F X Mag, zacytuję, cenne monety i medale trafiły we wtorek na aukcję w Kopenhadze, przyciągając uwagę kolekcjonerów z całego świata. Skrywana przez sto lat kolekcja ubezpieczona jest na trzysta milionów złotych i stanowi niezwykły element historii Skandynawii. Aukcja ma szansę stać się jedną z najcenniejszych na rynku międzynarodowym, głównie za sprawą kilku niepowtarzalnych okazów.
Reprezentowana kolekcja trafiła we wtorek na aukcję w Kopenhadze i w szybkim tempie zyskała jako jedna z najcenniejszych, jakie do tej pory widziano. Dom aukcyjny Stack's Bowers, będący organizatorem sprzedaży, przekazał, że po zakończeniu transakcji wydarzenie przejdzie do historii za sprawą wartości monet sprzedanych na rynku międzynarodowym. Trwająca osiem godzin aukcja objęła część kolekcji monet wycenianych na czternaście przecinek osiem miliona euro, a więc ponad sześćdziesiąt trzy milionów złotych. Wszystkie są częścią kolekcji składającej się łącznie z dwudziestu tysięcy elementów. Ich właścicielem był duński kupiec i numizmatyk Lars Emil Brun, który przez ponad sto lat trzymał je w prywatnej kolekcji. No i to ostatnie zdanie jest tutaj chyba najciekawsze moim zdaniem. Ile lat ma Lars Emil Brun? Czy złoto posiadane w dużych ilościach przedłuża życie? No miejmy nadzieję. No i to jest tyle na dziś, co dla Państwa przygotowałem. Mam nadzieję, że do usłyszenia za tydzień, a może wcześniej. Zobaczymy. I z Panem Bogiem.